Witajcie. Dzisiaj porozmawiamy o tym, czym różnią się maszyny standard od maszyn X-Line. Często pojawia się to pytanie szczególnie do modelu Automower trzysta piętnaście, bo rzeczywiście mamy maszynę Automower trzysta piętnaście i Automower trzysta piętnaście X. Postaram się wytłumaczyć różnicę między tymi dwoma modelami. Oba modele przeznaczone są do podobnej powierzchni trawnika tysiąc pięćset do tysiąca sześciuset metrów kwadratowych. I oba, zapewniam, funkcjonują idealnie, utrzymają w idealnym porządku cały trawnik o takiej powierzchni. Różnice są w dodatkowym doposażeniu tej linii X, to jest maszyna, po prostu maszyna premium. Co najważniejsze w tych maszynach serii X, to dodatkowy moduł G P S, który umożliwia maszynie mapowanie ogrodu, a potem korzystając z tej, z tej utworzonej mapy, maszyna sama zarządza sobą, czyli wie, w które miejsce ogrodu pojechać, jak długo spędzić tam czasu. Po prostu na podstawie utworzonej mapy ocenia, które miejsce w ogrodzie będzie kosiła właśnie w tej chwili. Poza tym wewnątrz maszyny wbudowany jest fabrycznie moduł komunikacyjny Automower Connect. Umożliwia on komunikację z aplikacją na smartfonie użytkownika i dzięki tej aplikacji z dowolnego miejsca na świecie niemalże, tam gdzie istnieje system komunikacji mobilnej, użytkownik może po pierwsze obserwować, co maszyna robi, po drugie może nią zarządzać, czyli zmieniać ustawienia, ewentualnie przerwać lub rozpocząć koszenie. A co bardzo też interesujące dla wielu użytkowników, to połączenie tej, tego modułu G S M, G P S, przepraszam, i, i aplikacji umożliwia śledzenie maszyny w razie kradzieży. Po prostu maszyna, kiedy porusza się na zewnątrz ogrodu, systematycznie wysyła na aplikację użytkownika informacje o miejscu swojego pobytu. I w ten sposób bardzo szybko można maszynę namierzyć. Poza możliwością komunikacji z aplikacją na smartfonie użytkownika, maszyny X-Line umożliwiają integrację z systemami Smart Home, coraz bardziej popularnymi. Z maszyną serii Standard także możemy się połączyć, także możemy ją połączyć z naszym smartfonem, z tym, że za pomocą technologii Bluetooth.
która działa na odległość kilkunastu do trzydziestu metrów. Czyli nie dochodząc do maszyny funkcjonującej w naszym ogrodzie, ze smartfona, przy telewizorze na przykład, możemy spokojnie zmienić jej ustawienia. Z tym, że no właśnie w obrębie naszego, naszego, naszej posiadłości. Jeśli chodzi o różnice zewnętrzne, to maszyna z serii X ma teksturowane powierzchnie, bardziej odporne na zarysowania. Światła L E D, które, które możemy, możemy je zaprogramować, aby świeciły ciągle lub wieczorem, lub tylko w dzień, które mają tam fa-, fajną własność, że migają w razie awarii. Felgi kół napędowych są wykonane w tak, wyglądają jak felgi, jak alufelgi, z bardzo ładnymi akcentami pomarańczowymi. Jak wspomniałem na początku, obie te maszyny, oba modele znakomicie funkcjonują, koszą bardzo dobrze, natomiast dodatkowe, dodatkowe elementy włożone w serię X umożliwiają nam bardzo intensywny nadzór i komunikację z maszyną. Jeśli chcecie wiedzieć więcej na temat robotów, piszcie w komentarzach i oglądajcie nasz kanał na YouTube. Cześć!